Jesteśmy po meczu domowym z Józefovią Józefów. Niestety nie zrealizowaliśmy celu, jakim było zwycięstwo w dzisiejszym meczu. Zremisowaliśmy go jeden jeden w dość, można powiedzieć, szczęśliwych okolicznościach. Przeciwnik miał kilka, kilkukrotnie okazję do strzelenia bramki, natomiast no my kolejny raz darujemy bramkę przeciwnikowi znów z stałego fragmentu gry, jakim był dzisiaj rzut karny. W wcześniejszych fragmentach powinniśmy zdecydowanie podwyższyć mecz na dwa zero, zamknąć go i spokojnie dowieść do końca. Dzisiaj, tak jak być może w poprzednich meczach wyglądało to znacznie lepiej piłkarsko, dzisiaj gorzej, natomiast od początku byliśmy nastawieni na wynik. Chcieliśmy trochę ten styl może nie pominąć, ale w, przede wszystkim uwypuklić wynik spotkania. Chcieliśmy go zdecydowanie wygrać nawet jeden zero, ale dopisać sobie trzy punkty. Niestety tego nie zrealizowaliśmy i musimy walczyć w, w kolejnych meczach o, o zdobycze punktowe, żeby tych punktów na koniec rundy było jak najwięcej, żeby ta zima była spokojniejsza, bo na razie zdecydowanie jest poza oczekiwaniami przede wszystkim moimi drużyny, ponieważ w poprzednich meczach pokazywaliśmy bardzo dobrą, jak nie, nie świetną grę, natomiast gdzieś brakowało tej przysłowiowej kropki nad i. Nie chcę tutaj szukać jakichś usprawiedliwień, natomiast fakty są, są nieubłagalne i mamy tylko osiem punktów na, na koncie, gdzieś w dolnych rejonach tabeli i sytuacja na pewno nasza nie jest kolorowa, nie jest optymistyczna, ale wierzę w ten, w ten zespół. Mam nadzieję, że kibice również będą dalej nas wspierać pozytywnie, bo ich głos jest tutaj bardzo ważny. Jeżeli będziemy czuć wsparcie z trybun, no to jednego, jedno mogę obiecać, nigdy temu zespołowi charakteru i zaangażowania nie braknie. Czasami brakuje nam umiejętności, nad tym pracujemy. Taka jest piłka i trzeba patrzeć optymistycznie w przyszłość i mieć nadzieję, że Marcovia w kolejnych punktach będzie zdobywała trzy punkty.